Hej, witam Was z zimowego spaceru po Łodzi. E, Oznak zimy nie spotkałam, ale to, co chcę Wam pokazać, to resztki późnego lata i jesieni. Zobaczcie, tutaj znalazłam suszone kwiaty wrotyczu. I teraz o co chodzi? Mm, Wrotycz, jak wiecie, jest e, świetnym surowcem barwierskim i warto z niego skorzystać bez względu na to, w jakiej formie występuje. I świeży, i suszony, i mrożony sprawdza się do barwienia. Więc jeżeli pamiętacie mój eksperyment z porównaniem kolorów e, wrotyczu mrożonego, suszonego i świeżego, e, o tym pisałam na blogu jakiś czas temu. E, Jeżeli już stęskniliście się za farbowaniem surowcami zbieranymi przez Was osobiście z natury, no to właśnie teraz jest dobry moment, żeby nazbierać kwiatów wrotyczu. O, może tak. Nie wiem, czy je dobrze było widać, ale o co chodzi? Nawet jeżeli w waszym mieście czy w waszej miejscowości były silne mrozy, to takie kwiaty, jeżeli zachowały swoją żółtą postać, cały czas nadają się do farbowania. No więc czemu nie spróbować? Taka zima. No nic, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia niebawem. Hej!